Witam wszystkich ponownie. No, jesteśmy znów na łąkach. Co prawda już jest późno, no ale jakąś tam godzinkę może się pochodzi. Zobaczymy, co wyjdzie. Mamy trakcję wysokiego napięcia. Będzie zakłócać. Zobaczymy. Słuchajcie, pierwsze trafienie, bo tutaj na razie same druty były i takie rzeczy. I tutaj jest część prawdopodobnie od szyldu odwozu. Część, kawałek tego cynkowego. Ale zobaczymy, może reszta wpadnie. No i jest, słuchajcie, moneta. 1904 rok, jedna kopiejka. 1904 goda. Na drugiej, no po tej stronie jest gres do wyczyszczenia. No będzie w miarę możliwa moneta jeszcze. No i chodzimy po łące. Cały czas.
Zobaczymy, co dalej. No jest kawałek łyżki aluminiowej do zupy. Dobra, do następnego. No i jest czubek. Czubek, czubek. I lecimy dalej. No i jest 10 penigów. Cesarstwo Niemiec oczywiście. Chociaż to tak wygląda na Austro-Węgry bardziej. No nie wiem. Korona jak Austro-Węgry. Jest ucho aluminiowe. Czy jakieś inne od czegoś. Dobra. Jakaś tabliczka znamionowa. I 20 groszy cynkowe międzywojnie. Dobra. Lecimy dalej. I słuchajcie, już na koniec jest 5 groszy międzywojnie. No niestety na łące to wiecie, jak to wygląda. A który rok? 23.
Albo 33. Dobra. To by było już wszystko na dzisiaj. I do następnego spotkania. Tak, 23 rocznik. Dobra. Słuchajcie, jest taki dół. Nieduży. Ale co wyszło z tego dołka, to petarda po prostu. Widzicie to? Petarda.
Witam wszystkich oglądających ponownie. Jesteśmy znów na łące i jest pierwszy dołek. Także coś tutaj wyszło. Zaraz zobaczymy. O, wykrywacz się rozłączył. Kurde, baterie? No tak. I zaraz zobaczymy. Jest pierwsza moneta. Jest 20 groszy. Aluminium. 76 rok. Dobra, do następnego. No i słuchajcie, taki porządny dołek wykopany. I tutaj coś jest. Zaraz zobaczymy. Sprawdzimy. Dwa przedmioty. Zaraz zobaczymy. No, niby sygnalizowało. Jeden już jest. O, jest coś dużego. A, wiadomo co jest. Kapsel od wódki jakiś stary. Dobra. A teraz jeszcze zobaczymy, czy jeszcze coś jest. Tutaj coś jest. Tylko nie wiem, czy... Zobaczymy jeszcze.
Tutaj coś jest. A może po prostu jest w ziemi. Zobaczymy. Za chwilę. No jest dołek i z dołka wyszła nakrętka na śrubę. Taka. Dobra. Lecimy dalej. Jest następny dołek. I z dołka wyszło coś takiego. Kawał łańcucha z kółkiem. Takie haczyki jakby. No nie jest to taki zwykłej tej łańcuch krowi, bo tak dziwnie są poza takim kształcie S-u. Nie przypominam sobie, żeby takie były łańcuchy. Chyba że bardzo stary łańcuch jest. Dobra. Do następnego. Taki dołek. I coś tutaj z dołka wyszło. Zobaczymy zaraz. Tutaj bardziej. No, zobaczymy. No coś. Tu bardziej. No, tutaj chyba nie. Tutaj. O. Jest, słuchajcie. Nie wiem, co to jest. Guzik jakiś. Zaraz zobaczymy. Nie. To jest <clears throat> jakaś od buta. Oczko od buta jakieś duże zresztą. No. Dobra, lecimy dalej.
Słuchajcie, jest taki dół, nieduży, ale co wyszło z tego dołka, to petarda po prostu. Widzicie to? Petarda. Guzik Rosji carskiej, jakiegoś oficera. Piękny orzeł dwugłowy, złocenie. I co jeszcze? No ucha nie ma, ale napisy są pod spodem, tylko patyna. Pierwej sort, bo widać sort. Sort. A tutaj to no nie wiem. No ja widzę Moskwa. Tak. Moskwa. Nie. No trudno wyczuć. Poczekajcie chwilę. No chyba nie doczytam się. No trudno, w domu się przeczyści. No, wydawało mi się, że Moskwa, ale może to nie jest. Sort na pewno jest, ale czy Moskwa, to nie wiem. Petarda. Petarda. Piękny. I taki jeszcze jest mocno złocony. Złoto nie zeszło. Dobra. Do następnego.
No i słuchajcie, jest taki nie za duży dołek, kotyry wykopane. I zobaczcie, jest moneta. Jaka to moneta? Już patrzymy. No, komar lata. O. No, niedawno na poprzednim tym, jakiś czas temu to wykopałem, ale nie tutaj. Rzeczpospolita Polska, 1949. Trochę zajechana ta monetka, ale to jest 20 groszy, miedzionikiel. Do następnego. Słuchajcie, jest dołek. Dołek, dołek. Dołek, dołek. No, kotyrka. A z kotyrki wyszła tabliczka. Zastępcza. Marka pojazd Fiat. Model 125P 1300. No to te oszczędniejsze te 1300 były. Numer identyfikacyjny taki i taki. Rok produkcji 75. No, otóż taka tabliczka. Jeszcze takiej nie trafiłem. Dobra. Do następnego. No i słuchajcie, dołek nie za głęboki. I znów kawałek łyżki wyszło aluminiowej. Aluminium, lecimy dalej. Dobra. No, jakiś dołek jest pokopane i wyszło coś takiego. Jakaś broszka, czy część pierścionka. Kawałek kamienia jeszcze u góry. Plastikowego pewnie. Coś od czegoś. Zaraz drugą stronę zobaczę. No, to już widać, że PRL. Takie coś. Coś takiego, nie wiem.
No, UKI Szczecin jest Polmos. Ulica Jagiellońska 53/64 Szczecin. Rok założenia 1922. Jak jeszcze ten istnieje Polmos, to daj znać. A widzicie, co to jest? To jest z takiego dużego dołu kawałek łyżki i stop. Stop jako stop metali pewnie, ale skoro jest napisany stop, czy kończymy? Kończymy to dzisiaj już kopanie. Nie chcę za cholerę pokazać, że tak jest napisane. Czyli tak jakby się broniło przed tym, żebym kończył. No ale no nie chcę, po prostu nie chcę. Nie chcę się wyostrzyć. Komary to po prostu tak atakują, że się nie da. Dobra, słuchajcie, nie ma co. Jak coś do samochodu jeszcze wpadnie, to nagram. Jest tu napis stop, czyli tak jakby kończyć. O, teraz widać. Dobra. I komary widać, które atakują cały czas. To jakby co, to na tym kończymy. Stop.